Halo, halo, cześć, siemano, witajcie z tej strony Orion, bardzo serdecznie witam w kolejnym odcinku na kanale oczywiście u chłopa i jest ze mną współwłaściciel tego oto gospodarstwa Kapiszon. Halo, halo, chłopiec, z nami tutaj?
Jestem, dobry. Ty już zacząłeś?
Dobry, dobry, witamy. Słucham?
Ty już zacząłeś?
Tak jest, w tym momencie zaczynamy odcinek.
Aha.
Proszę Państwa, co się tu dzieje? Można powiedzieć, po długiej przerwie tutaj z chłopem wyliczaliśmy, że Yy, ostatni raz tutaj nagrywaliśmy sobie w piątek, a dzisiaj mamy czwartek, także prawie że tydzień. Yy, proszę Państwa, co się tutaj dzieje? Yy, na wielkich światłach John Deere wjechał z kosiarką w łąkę. Prawdopodobnie po raz ostatni, tak mi się już wydaje, chyba żeby coś jeszcze na wiosnę, chociaż raczej w sumie wątpię. Także ostatni raz sobie tą łąkę kosimy, prawdopodobnie już na kiszonkę pod owijanie, bo to w październiku to już raczej nic nie wyschnie, chociaż zobaczymy jeszcze jak tam nasze zapasy. Bo niby słońce na razie jest, gdzieś tam szmagalok na dół, że deszcz będzie padał, ale to jeszcze nie w tym momencie. Proszę Państwa, ja już nie przedłużam, zasiadamy sobie do John Deere'a, cyk, myk, puk, odpalamy. Kosiarka, pełne obroty, niech się tylko rozkręci, opuszczamy. I do przodu. Tutaj nie ma w sumie problemów z koszeniem, bo gdzieś tam tu jest mniejsza faza, tu większa wzrostu. Dobra, no i lecimy w sumie nawet, skoro ja to objeżdżam dookoła, ja sobie bieg trochę zmniejszę, żebym też tutaj nie jechał mega szybko, albo inaczej zrobimy. Jeszcze sobie tempomat zmniejszymy na te dziesięć, powiedzmy dwanaście, żebym ja tu mógł po prostu pomału sobie to objeżdżać, a nie, że tak powiem, mega szybko jeździć, bo chcę też dokładnie tutaj objechać, no może prawie, może te czternaście. Co się tu w ogóle dzieje? Chłopa nie było, że tak powiem, parę dni, bo tak, jeden dzień to po prostu kapiszońca nie było, jeden dzień mnie nie było. To my się nie zgadywali, to były jakieś niedziele, to to, to tamto. Mieliśmy się słyszeć generalnie przedwczoraj, mieliśmy się słyszeć wczoraj. Wczoraj to w ogóle chłop tutaj, można powiedzieć, na mnie czekał z serwerami, ze wszystkim, ale można powiedzieć przed dwudziestą pierwszą, przed dwudziestą trzecią chłop tutaj już, można powiedzieć, zasnął. A chłop dopiero po dwudziestej pierwszej się, po dwudziestej trzeciej się tutaj do, do mopsa dobijał. Yy, także tak to sobie, sobie wyszło. Dzisiaj sobie tutaj już zgadaliśmy się i nagrywamy. Oczywiście kolej wyszła na tutaj zawsze, w tym miejscu zawsze wieczne problemy. Oczywiście tutaj pod tymi drzewami nierówności alpejskie, no i po prostu ta kosiarka niekiedy po prostu nie bierze.
Fajnie, że jest to czternaście, że można na spokojnie sobie pomału objeżdżać. Później wiadomo, będzie można sobie przyspieszyć. Nawet i tak jak teraz do szesnastu. No i co, ja sobie objadę tą łąkę dwa razy, a później przejdziemy sobie na inną robotę. Będziemy sobie kropić od chwasta w ogóle.
Chłopie na siano? Walimy?
No właśnie tak się zastanawiałem. Pogoda by sugerowała jedno, a z drugiej strony zastanawiam się, czy nie lepiej siano, ponieważ ostatnie pokosy, na pewno ten środkowoletni, że tak się wyrażę, lipcowy, ale i chyba również ten wiosenny były na kiszonkę. Także nie wiem, czy nie lepiej by zrobić na siano. Tym bardziej, że ty, chłopie, nie chcesz na odcinku robić sianokosów, rozumiem, tak? Tak jak mówiłeś tu wcześniej, no to mówię, to można nawet i poza odcinkiem sobie zrobić yy, na siano. No mówię, jeszcze deszczu nie ma, a po drugie słońce jest, a po trzecie, skoro będziemy tą łąkę wyorywać, no to jednak pasowałoby mimo wszystko y, zrobić gdzieś tam te zapasy, w szczególności, w szczególności siana, ponieważ kiszonkę to na upartego mopsa można by gdzieś tam y, z czasem, myślę, że zanim założymy kolejną łąkę, już tutaj zainwestować w jakąś sieczkarnię i radykalnie zadziałać i po prostu już iść w kiszonkę z kukurydzy.
No.
Tym bardziej, że w przyszłym sezonie będziemy mieli kukurydzę i prawdopodobnie ta kukurydza będzie na kiszonkę. W ogóle ja nie pamiętam, czy ja fowa w ogóle ustawiałem na trzydzieści.
Jo.
Łe, jak chłop tu dawno nie, nie nagrywał. Także odcinek po dłuższej przerwie. Mieliście czas, że tak powiem, u mnie, jak i u Kapiszona tutaj ponadrabiać, można powiedzieć, odcinki z tej oto serii. Był, można powiedzieć, na to czas. Dobra. Łe. No i tak to sobie po prostu tutaj u nas na tych chłopach wygląda. Tak to sobie tutaj wygląda, tak sobie tutaj działamy. Wbiłem sobie tutaj na październik. No i po krótkim rozeznaniu, sprawozdaniu i tak dalej doszłem do wniosku, że do roboty oprócz tutaj sianokosów, które zauważyłem, że łąka urosła, a więcej już nie urośnie, bo jest to oczywiście ta mniejsza faza, ale więcej już nie urośnie, ponieważ z tego co wiem, październik to jest ostatni miesiąc, na którym jeszcze, do którego trawa w farmingu rośnie.
No.
Jest to realne, bo gdzieś tam na listopadzie już trawa raczej, raczej nie rośnie, już jest raczej zimno i gdzieś tam ta trawa już, już nie rośnie. Yy, także, a oprócz gdzieś tam koszenia traw, yy, tutaj do roboty mamy, no tutaj też jednak nam podskakuje na tych nierównościach. Łąka była z nami wyjątkowo mega długo, wbrew pozorom, bo była z nami aż trzy sezony, co się u nas nie zdarza, bo pozostałe łąki, które były, były tylko dwa sezony. Yy, z przerwami, wiadomo, między nimi były jakieś tam przerwy. Jak nagromadziliśmy sobie zapasy, ale łąka była uprawiana dwa sezony, natomiast ta jest już trzeci pełny sezon i myślę na pewno ostatni.
Mówię, w pewnym sensie jakby się uparł, to ktoś powie, że tracimy, tak? Bo jednak trzeba, yy, tutaj trzeba było wydać na nasiona, a później trzeba wydać na kolejne nasiona. No ale no głupotą by było, że tak powiem, uprawiać jedną i tą samą łąkę przez całą serię, tak? To raczej się, się nie opłaca, bo nawet jeżeli gdzieś tam byśmy maszyny zmieniali, to jednak cały czas ten, ten, ta łąka będzie ta sama, tak? A przecież też nie będziemy maszyn zmieniać co, co sezon, tak? Czy, czy choćby co trzy.
No.
Dlatego trzeba po prostu sobie tą oto łąkę zmieniać. Wiadomo, w realu to, to jest też całkiem inna sprawa. W realu u nas tutaj mamy większość łąk trwałych, to są to łąki torfowe, które gdzieś tam chcąc nie chcąc na grunt orny ich się nie przekabaci, że to się tak wyrażę. Ponieważ no nie uda się tam nic, tak? Kukurydzę zasiać to nic z tego nie będzie, wszystko wymoknie w pieruna, że tak powiem, nic z tego nie będzie, nic nie urośnie, wymarznie, wymoknie, nic z tego nie będzie, a trawa sobie na takich gruntach radzi, bo tam jest po prostu za dużo wody, a trawa wodę wbrew pozorom lubi. Yy, nie lubi właśnie suszy, tylko lubi wodę i jak ktoś nie chce na suszę narzekać, to niech chce po prostu łąkę ma na gruntach po prostu torfowych, na torfach, a nie tak jak mm, można powiedzieć, niektórzy tu u nas yy, w realu, w okolicy, szczególnie mniejsi rolnicy, pozbywają się takich torfów, bo nie chce im się tu dwadzieścia arów, tu pół hektara, tu woda stoi, tu nie stoi, nie chce im się tego kosić, wolą pod domem zasiać większy areał yy, trawy polowej, czy też lucerny, którą też se rolnicy chwalą. Nie mówię, że to jest coś złego, wręcz przeciwnie, natomiast no lucerna jednak wymaga, jest to pasza naprawdę białkowa, jednak ona wymaga po prostu gruntu normalnego, polowego, tak, gdzie się uprawia zboża i wszystko, a my jednak no te grunty staramy się uprawiać pod właśnie, o, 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 trzeba chyba podnieść i opuścić, jednak te grunty gdzieś tam przeznaczamy pod kukurydzę, czy też w mniejszym stopniu zbo-, pod zbo-, pod zboża, ewentualnie pod mieszanki gorzowskie, które gdzieś tam nie zajmują dodatkowego plonu. I tutaj jak wbiłem też do kapiszońca, można powiedzieć, stwierdzi-, stwierdziłem, że gdzieś tam zbiory kukurydzy u nas na gospodarstwie trwają. Jakby to powiedzieć, już ponad siedemdziesiąt hektarów jest wykoszone, z czego, z czego wyszło ponad sto przyczep, bodajże sto, sto dwanaście, jak się nie mylę w sumie. Także od ostatniego, no wtedy działaliśmy sobie dwa dni, teraz już jesteśmy po trzecim dniu. No i myślę, że do soboty, w sobotę to mnie już na pewno nie będzie, bo w sobotę to, to już myślę, że będziemy działać tak, że do północy, że, to, że się tak wyrażę.
Gdyby niedziela była sobotą, gdybyśmy działali sobie od poniedziałku, to myślę, że byśmy to rozłożyli na sześć dni, tak? No ale niestety w poniedziałek terminy były naprawdę zajęte na sieczkarnię, już aż mnie to motywuje, żebym za jakieś dziesięć lat założył własną firmę usługową, bardzo bym chciał.
O.
Yy, chociaż to jest, to są tylko takie plany, może nie marzenia, ale jakieś tam cele dalsze, bo jednak jest to dosyć spore uciążenie. Jeżeli mieszkałbym na, na Podlasiu, tak? No to myślę, że tam jest firm usługowych od wyboru do koloru. Można co roku brać, jaką się tylko chce. Natomiast tutaj u nas przy granicy Śląska, Małopolski i Świętokrzyskiego to gdzieś tam jest no ciężko, no ciężko. Przyjedzie z łaski...
Nie powinno właśnie tutaj być więcej niż tam? Tam taka bida jest.
No, ho, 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 chłopie, byś się zdziwił. Bida może gdzieś tam wśród ludzi takich nierolniczych to może jeszcze jest bida. Natomiast wśród rolników to tam jest lepiej niż u nas. U nas takich rolników jak my to jest jeden na wsi, w niektórych wsiach nie ma.
Hmm.
A tam, na, tam to w jednej wsi jest pięciu, a nawet dziesięciu takich. Także ta, a są nawet jeszcze więksi.
Hmm.
Także tam to jest naprawdę firm usługowych tyle, że szkoda gadać, bo jest rolników dużo. A u nas, no to jednak praktycznie całe wsie to praktycznie migrowały do, do, do Ślą-, na Śląsk, tak? Ludzie i po prostu, no, jakby to powiedzieć, rolnictwo aż tak się nie rozwijało, chociaż nie aż tak, co pod, można powiedzieć, samym Śląskiem, gdzie jednak ziemie były słabsze, gdzie jednak same ugory, można powiedzieć, stoją. U nas jednak każdy grunt jest wykorzystany, czy jest to szósta klasa na północy gminy, czy, czy tutaj na południu jest trzecie klasy, czwarte, lepsze ziemie, no to każdy grunt jest po prostu wykorzystany, ugorów to praktycznie nie ma. Ale jest też dużo mniejszych rolników, takich średnich. Po prostu tak to sobie wygląda. No i po prostu nie ma, z łaski swojej przyjedzie stara sieczkarnia, yy, z, gdzieś tam z dwoma, z łaski swojej zestawami odwożącymi i oprócz tego, nie mówię, że nie, bo fajnie robota idzie, nie, nie mogę tutaj powiedzieć, że gdzieś tam jest dziadostwo, bo, bo wręcz przeciwnie, naprawdę fajne chłopy przyjechały. Natomiast, no mówię, chciałbym, żeby tu przyjechała porządna sieczkarnia, najnowocześniejsza, z systemem shredder, wiadomo, tutaj też się da walce ustawić, żeby ta sieczka była taka rozgnieciona, a nie, a nie zmiażdżona, a nie, a nie taka, że tak powiem, bardziej krótsza. Natomiast jeśli chodzi o, o zestawy odwożące, też jest problem. Gdzieś tam nie ma tych zestawów cztery kompleksowe, tylko przyjadą dwa, a resztę to trzeba, że tak powiem, samemu załatwiać i później u tych sąsiadów pomagać, ale na szczęście mamy w gminie oprócz nas jeszcze dwóch takich, można powiedzieć, lepszych i pomagają. Na szczęście.
Tak to sobie wygląda. Oni mają mniejsze przyczepy, ale znowu mają mniej kukurydzy, także to, to, to na jedno wychodzi. Nikt nie musi nikomu płacić. Po prostu na zasadzie współpracy sąsiedzkiej. Najlepiej się współpracuje właśnie z rolnikami o podobnym produ-, o podobnym systemie produkcji, o podobnym areale, czy też lekko mniejszym, a nie jakimś tam... Myślę, że gorsza współpraca jest między mniejszymi rolnikami niż, niż tak jak z nami, z większymi, bo jednak bardziej sobie możemy pomagać, bo mamy gdzieś tam lepsze sprzęty i jeden drugiego może uzupełniać. Także motywuje mnie gdzieś to za w przyszłości do jakiejś tam firmy usługowej, żeby założyć gdzieś to. Wiadomo, to jest wielki kłopot, bo ze względu na co? Na sprzęt? No właśnie nie, bo kupić sprzęt to nie jest wielki problem. Wiadomo, są to koszty, ale myślę, że jakby było zainteresowanie, a myślę, żeby było, bo jednak rolników u nas jest dosyć dużo, może nie aż tak dużych jak na Podlasiu, chociaż tacy też są, ale mało. Jest natomiast dużo rolników takich, można powiedzieć, średnich. Łe, bo chłop tu całą łąkę skosi, cholera jasna. Tak się rozgadałem, że szkoda gadać. Ja miałem przecież ważną robotę wykonywać, mianowicie opryski. To miały być, można powiedzieć, ja tu chłopu zostawiam tamto, tamtą robotę, przecież to opryski miały być tematem, można powiedzieć, przewodnim, chociaż były już opryski na kanale, ale dzisiaj tutaj wbiłem, od razu patrzę na gospie. Jedyną rośliną, która urosła, był rzepak. I to od niego niestety, niestety, niestety musimy zacząć sobie odchwaszczanie, bo chwasty tutaj już można powiedzieć, łe, chwasty można powiedzieć, że ale mnie płot tam przytrzymał. Chwasty to można powiedzieć, że tutaj już są przeokropne. Dobra, połowa na trzydzieści i kropi. Także tak to u nas w realu sobie wygląda, ale jakoś prosperujemy. Natomiast mówię, co jest największym problemem w realu do założenia firmy usługowej? Myślę, że u nas największym problemem będą ludzie. Mm, ponieważ no, są to ludzie jednorazowo zatrudniani, tak? My do żniw nie potrzebujemy tyle ludzi. Do zbioru traw już trochę więcej, ale też nie, nie jakoś nie wiadomo ile. Natomiast do kukurydzy to potrzeba pfu, z pięciu odwożących, sieczkarnista i ze dwóch, trzech ugniatających. To trzeba sobie tylko policzyć. Także no, no ciężka sprawa, no ja tu nie będę mówił, że to jest takie lekkie, wbrew pozorom jest to dosyć ciężkie, ale myślę, że żeby usprawnić tutaj system zbioru przede wszystkim w naszym gospodarstwie, a przy okazji pomóc okolicznym rolnikom, będziemy o czymś takim myśleć. Ależ tu fajna ta tekstura jest tych oprysków, naprawdę taka, można powiedzieć, że masywna. Naprawdę grubo kroplisty oprysk tutaj robimy.
Ho, ho, ho.
Jakby to powiedzieć, tak to się, tak, tak chłopie jest, jak kupujemy te, u nas w realu kupuje się środki ochrony roślin, opryski, no to jest, nie wiem, na przykład jakieś tam herbicydy na chwosta, to pisze, że zalecany oprysk tam, łe, płot mnie znowu przytrzymał. Zalecany jest oprysk tam grubo kropli, nie, grubo to jest z reguły do R S M-ów, natomiast dla takich zwykłych oprysków, no cholera jasna, po co się tak orą do tego płotu. Natomiast do takich zwykłych oprysków to jest po prostu Czy ja wyjadę stąd? Dobra, w tył zwrot. Do takich zwykłych oprysków to jest po prostu albo średnio kropliste, albo drobno kropliste. A tu jest naprawdę takie porządne, także załóżmy, że dajemy R S M, ale w postaci chwastobójczej. Chociaż nie wolno mieszać chwastobójczego z R S M-em, żeby, żeby po prostu nie odżywiać chwastów. Chłopie, my mamy taki szeroki opryskiwacz, że ja nie wiem, czy ja się przy zagajniku minę. I moim zdaniem zagajnik trzeba będzie zlikwidować już niedługo.
No.
Wiecie co, widzowie, ja nie będę tego tutaj nawet się pchał w ten płot. A nawet powiem więcej. Jak tu nie przejadę, to ja nawet nie będę się tu pchał. No właśnie, zobaczcie. Dobra. Nie ma co. Dojedziemy sobie po prostu dotąd i ja po prostu będę tutaj nawracał. Właśnie, jeszcze ostatni temat dzisiejszego odcinka chciałem podać. Także tak to po prostu w realu sobie u nas tutaj wygląda. Jeszcze podsumujmy. No, akcja trwa. Z racji, że my w niedzielę, taka już jest tradycja nie tylko wsi, ale okolicy, ale i również naszego gospodarstwa, że w niedzielę pod żadnym pozorem żadna praca polowa nie jest wykonywana.
Skoszone.
Wykonywane są jedynie prace konieczne przy, przy, że tak powiem, przy hodowli. I to nie wszystkie, tylko te, które są konieczne. Także naprawdę w real, w niedzielę można naprawdę sobie odpocząć, szczerze mówiąc, nie ma co tutaj mówić, że jest to dzień odpoczynku. Także no do soboty, do północy trzeba będzie się z tym koszeniem kukurydzy wyrobić. Dobra, ja jeszcze tutaj sobie włączę. Ostatni film, chłopie, u ciebie to było to koszenie nocne słonecznika, tak?
Tak.
No, bo właśnie tak wbiłem do chłopa na kanał, patrzyłem, co tam chłop ostatniego miał i jaki był numer odcinka, jaki był ostatni numer u mnie. Yy, I ustaliłem na tej podstawie, że teraz do mnie musimy nagrywać. No, opryskiwacz, powiem wam, że jest naprawdę porządny, ale chłopie, ten zagajnik za gospą chyba trzeba będzie już skasować, bo ja naprawdę z opryskiwaczem po prostu tam kawałka nawet opryskać nie mogłem. Wiadomo, na upartego poza odcinkiem można by się tam zło składać, rozkładać, bokiem to robić, ale mówię, nie ma co się tam pchać i się z tym szarpać. Lepiej po prostu postąpić po honorowemu, tak jakby to człowiek w realu. Trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać po prostu. Nie wiem, jak jest mokre pole, też trzeba wiedzieć, kiedy, do, do, dokąd wjeżdżać z nawozem. Chociaż u nas takich rzeczy nie ma. U nas mokre to są tylko łąki. Ponieważ są torfowe, a tak jak wiadomo, trawa najlepiej sobie radzi na torfach, już o tym po prostu wspominałem. Natomiast u nas w farmingu całe szczęście trawy nie są, że tak powiem, na żadnych torfach.
Chłopie, chcesz przetrząsnąć?
Słucham?
Chcesz przetrząsać jeszcze?
O, y, którą mamy minutę? siedemnastą. Uhuhu, a chłopie, przewracarka już jest na łące?
Tak, ja już tu jadę.
Chłopie, jeszcze tam przyjdę na chwilę, tak. Z wielką chęcią. Dobra, ja zostawiam ten opryskiwacz, gaszę.
Mówię, to jest jeszcze do złożenia, do wszystkiego. Ja to zostawiam do miniaturki, bo jeszcze zapomniałem, że muszę miniaturkę robić. Dobra, chłopie, ja już tutaj zasiadam. Chłop już tu elegancko skosił. Łe, chłopie, nie objechałem dookoła jeszcze. Jasna cholera, chłopie.
A, w dupie to tam.
Jakie w dół? Cholera jasna, ostatni pokos.
W dupie to nic nie da.
Zapomniałem ostatni ten, dookoła objechać. No zobaczcie, jednak Kapiszon, że tak powiem, inne ma podejście tutaj do gospodarzenia. Ja jestem jednak taki człowiek, że ja wiem, że nic nie da, że nawet pół belki nie da, ale ja jestem taki dziad, że ja w realu to nawet, że tak powiem, żadnego źdźbła nie zostawię, nie?
Gdzie
A tu jest naprawdę taki, no ja bym to dwa razy objechał. W realu to naprawdę grzech takie coś zostawiać. Wiadomo, to jest gra, to jest farming, już się nie będziemy tutaj przeczepiać, bo to też jest kłopot. Ale mówię, żem źle zrobił. Pamiętam, Kapiszon ostatnio tu kosił, też nie objechał. Mogłem za pamięci objechać dookoła, ale no niestety tak to jest, że jednak na odcinku to powiem wam, że człowiek aż tak bardzo nie myśli tutaj ym, o takiej, tylko człowiek jeździ w kółko, a nie myśli, co, co, że tak powiem, żeby działać, z, żeby dobrze prosperować, no. Czyli działać z zyskiem inaczej, czyli kosić, można powiedzieć, tak jak trzeba. No ale niestety zapomniałem, już się tego nie wróci. No nic, no najwyżej będziemy mieli dookoła łąkę na pole nawiezione, no bo już tu raczej kosić nie będziemy, no. Tak to sobie wygląda. John Deere, myślę, że już... Nie pamiętam, kiedy ostatnio chodził z przewracarką. Myślę, że u Kapiszona na odcinkach to było, u mnie to gdzieś tam z Zetorem, z tym, z tamtym. No powiem wam tak, przewracarka jest też naprawdę konkretna. Zakupiliśmy sobie taką i myślę, że zostanie z nami. No lubię te szósteczki, naprawdę przewracarki eleganckie. Szkoda, że tutaj oryginalnie w farmingu nie mamy szóstki, tylko jest czwórka, a potem są dwie już takie większe y, ósemki. No ale co zrobić? My tutaj elegancko mamy z ModHuba pobraną takiego klasa tutaj. Claas Volto to jest bodajże chyba, jo, bo w realu przewracarki to są chyba Claas Volto, jak się nie mylę, tak. Claas Disco to są kosiarki, Claas Volto przewracarki, czyli Claas y, Liner, tak, linery to są zgrabiarki, no. Jednak kupę lat już nie właziłem na stronę internetową Claasa, a jednak do tej pory pamiętam modele. Dobra, mniejsza z tym, dojedziemy sobie tam do końca i będziemy się żegnać. No i tak to sobie tutaj u nas na tych chłopach wygląda. No, także myślę, że jeszcze remont Zetora się tutaj u nas szykuje, bo też już o tym my gadali, ale mówię, na razie to trzeba pieniędzy trochę zarobić, bo nabytki również się szykują. Tutaj bardziej kwestia polową bym chciał też poruszyć, mianowicie uprawa, yy, że tak powiem, agregaty, talerzówki, coś trzeba będzie w tym temacie podziałać, wręcz dwie maszyny może mogą się nawet i pojawić, mianowicie talerzówka i agregat, ale jakie to nawet ja nawet o tym nie myślałem.
Dobra, zatrzymajmy się. I takim oto widokiem naszego John Deere'a ja się żegnam, pozdrawiam, do kolejnych odcinków. Na razie, cześć. Aha, i jeszcze się przypomnę tutaj wielkie ogłoszenie ze strony Mopsa. To, że zostawta chłopu łapę w górę, to już wiecie, natomiast również możecie zostawić z wielką chęcią, yy, że tak powiem, będę bardzo wdzięczny. Może tak lepiej to brzmi, yy, za zostawienie subskrypcji, ponieważ lecimy po pięćset subów na kanale. Brakuje bodajże z osiemnaście, albo już teraz może jeszcze mniej. Także zapraszam serdecznie do subskrypcji, pomożecie w tym i mi, i przy okazji sobie, bo będziecie tam filmy wam na główną będzie wyrzucać i powiadomienia i tak dalej. Naprawdę ja subskrybuję ludzi i naprawdę jestem z tego zadowolony. Dobra, chłop się żegna, pozdrawia i do kolejnych odcinków u mnie, u Kapiszona. Na razie, cześć.
Na razie.